Załóżmy, mamy taki układ. Prąd płynący w obwodzie I2 jest równo 2 ampery. Wartość rezystancji R1 równa się 3 ohmy, R2 18 ohmów, R3 3 ohmy i R4 6 ohmów. Oblicz wartość rezystancji zastępczej obwodu i napięcie zasilające. Jak zacząć? Mamy I2. Pamiętajcie, dzielnik prądu I2 to jest równo R3 4 przez R2 plus R3 plus R4 razy I całkowity. I to jest R3 plus R4. Pamiętajcie, dzielnik prądu. Będę powtarzał jeszcze raz. Jeżeli mamy R1, R2, to jest I2, I1 i I całkowity. Mamy I1 to jest równo R2 przez suma razy I całkowity i I2 to jest R1 przez R1 plus R2 razy I. I używamy tej reguły. Dobrze. Dobrze, teraz możemy obliczyć I całkowite. I całkowite jest równo suma tych rezystorów, to znaczy R2, R3 to są te 3. To jest 18, 20, 27. I jest 27 razy I2 przez R3 plus R4, które jest 9. To znaczy I całkowity jest 3 razy I2, to znaczy to jest 6 amper. Od tego możemy obliczyć, co możemy obliczyć? Napięcie nie znamy, obliczyliśmy I całkowity. Możemy obliczyć owszem rezystancję zastępcze. R zastępcze to jest R1 lub R3 plus R4, tak, i równoległy z R2 I plus R1. Dobrze, to znaczy to jest R1 to jest 3 plus R3 to jest 3 razy 6 przez 9. Nie, to są szeregowo, przepraszam. To jest jeszcze raz R3 plus R4 to jest 9 razy R2. R2 to jest 18 przez 27. To znaczy to jest równo 9 razy 18 to jest 6 plus 3 równa się 9 ohmów. Od razu możemy obliczyć V, to jest RZ razy I i to jest 9 razy 6 i to jest 54 V. Ćwiczenie zrobione. Dobrze, teraz idziemy do drugiego ćwiczenia, które jest tu. Dobrze, robimy miejsce. Tu drugiego ćwiczenia i spróbujemy rozwiązywać go. Gdzie jest? Muszę mieć. To jest to. Dobrze. Układ mieszanym rezystorów przyłączono do źródła o napięciu 12 V. Oblicz wartość rezystancji zastępczej obwodu, prądów płynących w wszystkich gałęziach oraz napięcia na rezystorach, jeżeli R1 jest 24 ohmy, 12 ohm i 16 ohmów. Dobrze. Najpierw możemy obliczyć RZ. To jest R1 równoległy z R2 plus R3. I to jest R1, to jest 24 razy 12 przez 36 plus 16. To jest 24 razy 12 przez 36. To jest 8 plus 16 to jest 24 ohmów. Od tego możemy obliczyć I całkowite. I całkowity to jest V przez RZ, to jest 12 przez 24, to jest połowę, Amper. Od tego możemy obliczyć, używając dziennik prądu, czyli I1 to jest R2 przez R1 plus R2 razy I, a I2 to jest R1 przez R1 plus R2 razy I. I to jest R2 to jest 12 przez suma tych 36 razy połowę i to jest R1 to jest 24 przez 36 razy połowę i mamy 12 przez 36 razy 0,5 i to jest 0,167 amper. I drugie to jest 24 przez 36 razy 0,5 i to jest co brakuje do 0,5. To jest to. Dobrze, obliczyliśmy I1, I2. Możemy obliczyć VR1, VR2 i VR3. To jest R1 razy I1, to jest R2 razy I2 i to jest R3 razy I3 i to jest R1 24 razy I1 0, 1, 6, 7, to jest R2 12 razy I2, I2 to jest 0, 3, 3, 3 i R3 to jest 16 razy 0,5, tak, bo I3 to jest równo I i to jest 8 voltów, a tu będzie 24 razy 0,167, to jest 4 V i 4 V i 12 razy 0,33 musi być równo 4 V też. Suma tych dwóch to jest 12. Robiliśmy, rozwiązywaliśmy i teraz ostatnie ćwiczenie. Mam nadzieję, będę miał czas robić. Ja myślę, że będę. Dobrze, szukam tego ćwiczenia. To jest tu. I czytam, co mamy robić. Ja myślę, jest gdzie tu. Dobrze, czytam. Woltomierz dołączony do obwodu przystawionego tu.
Wskazuje napięcie 4,4 V. Oblicz wartość prądów płynących przez poszczególne rezystory, prądu całkowitego i napięcie zasilającego, jeżeli R1 jest 22, R jest 15 i R3 jest 14,8. Dobrze, mamy napięcie tu, spadek napięcia, jeżeli to jest R1 razy I1, jeżeli nazywamy to I1, to jest I3 i to jest I całkowity i to jest napięcie zasilające. Jeżeli mamy spadek napięcia 4,4, to znaczy możemy obliczyć I1, który płynie tam, tak, to znaczy I1 to jest V przez VR1 nazywa się, to jest spadek napięcia, V to jest napięcie zasilające, R1, tak, i to jest 4,4 przez R1 22, prąd I1 będzie 4,4 podzielić przez 22 i to jest 0,2 ampery. Obliczyliśmy to, możemy obliczyć RZ. RZ, tak, RZ, możemy obliczyć RZ teraz. Możemy obliczyć i całkowity, na razie RZ obliczymy. RZ to jest równo R1 plus R2 równoległy z R3. To jest R1 22 razy 15 przez 22 plus 15. Przepraszam, to jest dodawanie, to jest szeregowo. To 22 plus 15, tak, razy R3 14,8 przez 22 plus 15 to jest 37 plus 14,8 to jest 37, tak, 37. Piszemy 37, dobrze, 37 plus 14,8 Razy 14,8 razy 37. To jest równo 10,57 ohmów. Tak? Tak, dobrze. Teraz mamy I1 jest równo 0,2 ampery. RZ mamy 10,57. No, znając I1 mogę obliczyć I. Czynnik prądu. Pamiętajcie, I1 to jest R3 przez R1 plus R2 plus R3 razy I całkowity. I całkowity będzie R1 plus R2 plus R3 razy I1 przez R3. To znaczy R1 22 plus 15 plus 14,8 to jest 51,8 przez 14,8 razy 0,2. To znaczy I całkowity jest równo to jest 0,7 amper. 0,7 amper to znaczy możemy obliczyć napięcie zasilające, to jest RZ razy I całkowity, to jest RZ 10,57 razy 0,7 i to jest razy 10,57 i to jest 7,4 voltów. I teraz I3 to jest I całkowity minus I1 i to jest 0,7 minus 0,2 i to jest 0,5 amper. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.